Kochani, chcielibyśmy zachęcić wszystkich uczniów klas 4-8 szkoły podstawowej do wzięcia udziału w konkursie zatytułowanym Pocztówka do Marszałka. Konkurs został ogłoszony przez burmistrza miasta i gminy Pińczów pana Włodzimierza Baduraka oraz przez Muzeum Regionalne w Pińczowie z okazji 103. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Polega na zaprojektowaniu i wykonaniu dowolną techniką pocztówki, na której obowiązkowo muszą znajdować się również życzenia skierowane do marszałka z okazji odzyskania niepodległości. Pracę prosimy bezpośrednio przynosić do siedziby muzeum do 7 listopada 2021 roku. Wyniki zostaną ogłoszone 10 listopada, również tutaj u nas w muzeum. Wyróżnione i nagrodzone zostaną trzy najlepiej wykonane prace, a ze wszystkich prac muzeum zorganizuje wystawę, która będzie prezentowana na Krużgankach do końca 2021 roku. Wszelkie szczegóły konkursu znajdują się na stronie internetowej naszego muzeum. Serdecznie zapraszamy.